Jest jednak telewizja, całe szczęście.
Bardzo się cieszymy, że jest nas tyle osób, którym postać Jerzego Wasowskiego jest bliska. I teraz poprosimy o oficjalne rozpoczęcie, ponieważ to jest to uroczystość miasta stołecznego Warszawy, to posłuchamy hejnału Warszawy. Zastępczynię prezydenta miasta stołecznego Warszawy, panią Aldonę Machnowską-Górę do nas.
Tylko prosimy o jakieś miłe słowa.
To nie wiem, bo dzień dobry, chciałam zacząć, dobrze Was widzieć, drogi marginesie, ale to chyba nie najlepiej zabrzmiało. Ale dobrze Was, Państwa, wszyscy, wszystkich tutaj widzieć i cieszyć się, że jest tak nas dużo. Nie tylko tych, którzy słuchają, znają te melodie, ale też znali Jerzego Wasowskiego, ale też tych, którzy byli jego przyjaciółmi, przyjaciółmi rodziny. A ja się bardzo cieszę, że Warszawa zyskuje kolejne takie miejsce, które jest związane z kulturą, które będzie też pokazywało tą lokalność i to, że wspaniali, wielcy ludzie kultury byli naszymi sąsiadami, mieszkali tutaj z nami. Skwer, jak widzicie Państwo, mieści bardzo wiele wspaniałych osób, mimo że nie jest taki być może wielki. Myślę, że dzisiejsze to otwarcie będzie bardzo bogate w różne niespodzianki. Myślę, że Państwo też będziecie mogli wspominać melodie, ale też obrazy związane z Jerzym Wasowskim, nie tylko te, które już słyszeliśmy, bo pan Jerzy był związany całe swoje życie zawodowe niemal z radiem, a w tym roku to obchodzimy sto lat Radia Publicznego w Polsce, więc tych wiele okazji się tutaj Sumuję. Bardzo dziękuję, że Państwo przybyliście. Bardzo dziękuję rodzinie za to, że nas jako urzędników i urzędniczki pilnowała, wspierała, mobilizowała do tego, żeby ten skwer powstał. Dziękuję Państwu.
To wydarzenie miało miejsce siódmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. I teraz poprosimy pana o dźwięk N zero zero jeden.
I poszedłem sobie do pracy, proszę pana, akurat miałem o godzinie piątej rano dyżur w rozgłośni. I poszedłem sobie piechotką do rozgłośni, nic nie wiedząc, co się dzieje. A w nocy przestała, przestało funkcjonować radio. I ja przyszedłem rano i zastałem rozgłośnię otwartą i pustą.
A Jerzy Wasowski na zajęciach na Politechnice uważał i wiedział, jak połączyć.
Jeszcze był dalszy ciąg, bo wujo Przybora, który już właściwie opuścił Warszawę, niechętnie, ale opuścił, usłyszał ten sygnał i zawrócił.
Niechętnie. Ale jak już wysiadł, to właśnie zawrócił, no i potem się poznali. Bardzo się cieszymy, że jest z nami Konstanty Przybora, bo gdyby nie Jeremi Przybora, to nie byłoby Jerzego Wasowskiego, kompozytora. Taka jest prawda.
No a gdyby nie było Jerzego, to i mnie by pewnie nie było. Także kocie, dziękujemy ci. Jesteś w zasadzie moim ojcem.
Poprosimy teraz wiceprzewodniczącego Rady Miasta Stołecznego Warszawy, pana Sławomira Potapowicza.
Szanowni Państwo, ja postaram się, żeby było i miło, i jednocześnie krótko. Kompozytor, dziennikarz, aktor teatralny, telewizyjny, radiowy, majsterkowicz, inżynier i pewnie mnóstwo, wiele innych wyrażeń można by tu przytoczyć na określenie, kim był Jerzy Wasowski. Pewnie też moglibyśmy powiedzieć bardzo krótko. Człowiek instytucja, człowiek orkiestra. Kiedy przypomnimy sobie tytuły takich piosenek jak Addio Pomidory, Warszawa da się lubić, czy Jest we mnie seks, to jest cytat, żeby było jasne, to mamy świadomość tego, że jest to tylko ułamek z biblioteki przebojów, które były udziałem Jerzego Wasowskiego. Chcę podkreślić, że gdy jako Rada Miasta Stołecznego Warszawy podejmowaliśmy decyzję o nazwaniu skweru imieniem Jerzego Wasowskiego, byliśmy jednomyślni. Nie było głosów sprzeciwu, nie było głosów wstrzymujących. A wierzcie mi Państwo, że moje pięcioletnie doświadczenie w pracy w Radzie Warszawy pokazuje, że nie jest to tak częste i nie jest to tak oczywiste. Ale to też pokazuje, jak wyjątkową postacią był Jerzy Wasowski i jak istotnie łączył różnych ludzi, różne pokolenia. Chcę też bardzo serdecznie podziękować inicjatorom nazwania tego skweru imieniem Jerzego Wasowskiego, dlatego że dzięki Państwu Mamy swój udział jako Rada Warszawy w upamiętnieniu tej niezwykłej postaci, ale też możemy przypominać jego twórczość, która dla mojego pokolenia, ale myślę też, że dla kolejnych pokoleń jest inspiracją, jest też, czy będzie miejscem wzruszeń, będzie też bawić i będzie też zmuszać do refleksji. Bardzo Państwu za to serdecznie dziękuję i dziękuję za to, że mogliśmy się tu dziś spotkać.
Chciałam teraz y, tak króciutko Państwu powiedzieć, dlaczego w ogóle tutaj. No bo y, owszem, decyzja była jednogłośna, ale był jeden zarzut na początku. No ale taki mały skwerek? No nie, no to za mały. No my nie mamy wątpliwości, że to wspaniały człowiek, ale no taki mały.
No ale...
No ale właśnie, dlaczego ten skwerek? Po pierwsze, bardzo chcę podziękować Andrzejowi Mrówcowi, który dla kultury Warszawy od wielu lat robi bardzo dużo, bo to on ponad rok temu, kiedy poszłam się poradzić, jak można by uczcić sto dziesiąte urodziny Jerzego Wasowskiego, za chwilę będą sto jedenaste, podsunął mi pomysł, żeby szukać alejki, może jakiegoś skwerku, no bo rzeczywiście wszystkie ulice i place mają swoje imiona. A ponieważ przy Wilczej jedenaście Jerzy Wasowski mieszkał, tworzył bardzo długo, jest tam tablica przy bramie,
No długo, od pięćdziesiątego roku do osiemdziesiątego czwartego, czyli do końca.
tak, <clears throat> to szukaliśmy tutaj miejsca, które byłoby jak najbliżej Wilczej. A ponieważ...
No to może ja powiem.
To powiedz.
Ona zawsze wszystko za mnie mówi i ja już prawie, że odzwyczaiłem się.
Ale ja chciałam cię teraz już wywołać, ale mów, mów.
A to wywołuj mnie też.
Wiesz co? To może teraz ty powiesz.
A, dziękuję, tak?
Tak.
A czy ja dam radę?
Dasz. Ja ci pomogę.
Otóż nie tak dawno byliśmy na recitalu Andrzeja Poniedzielskiego i on powiedział, że jeżeli czegoś się bardzo chce, to to się na pewno ziści. Po czym dodał, że szkoda, że dotyczy to jedynie siusiania. Ja akurat nad tym nie ubolewam, ponieważ dzięki temu, że tata tu z ukochaną Mówką Jamniczką chodził właśnie na wspomniane siusianie, zrodziła się idea, żeby ten skwerek, tak.
Żeby to był ten skwerek. Żeby to był ten skwerek, a dodatkowo jeszcze prawdopodobnie, chociaż tutaj z panem y, Uchańskim próbowaliśmy ustalić, czy mogli się tutaj spotykać. Wydaje mi się, że mogli się tutaj spotykać Jerzy Waldorf ze swoim puzonem, jednym, drugim czy trzecim, i Jerzy Wasowski ze swoją mówką, rudą jamniczką, bo takie spotkania miały miejsce na ich spacerach. No więc dodatkowy atut, że właśnie tutaj mogło to mieć miejsce.
Ja może jeszcze dwa słowa o Mówce, bo ona była bardzo istotną osobą w życiu taty.
No mówka była bardzo ważna.
To była jedyna osoba, która mogła w dowolnym momencie przerwać mu pracę bez żadnych konsekwencji i zażądać wyprowadzenia na spacer. Kiedyś dosyć długo nie wracali, kiedy wrócili do domu, mama zapytała, czemu tak długo? No, bo dotarliśmy aż na Marszałkowską. A dlaczego na Marszałkowską? No bo Mówka tak chciała, to przecież jej spacer, a nie mój, prawda?
Tak.
Dodam jeszcze fakt, bo to chyba istotne, że Mówka żyła w latach siedemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt.
Tak. A my mamy frajdę, która jest grzeczna i godnie reprezentuje jamni-, jamniki. Jeszcze bardzo chcę podziękować pani Annie Nehrebeckiej, która bardzo od razu ten pomysł nazwania skwerku wsparła i, i dała mi bardzo dużo energii do dalszego działania. Bardzo dziękuję też Dorocie Malinowskiej-Grubińskiej, która też od razu powiedziała tak, tak, proszę tam wszystko składać, proszę się nie martwić, wszystko będzie dobrze. I potem jak już była decyzja ta radosna, to bardzo dziękuję paniom Małgorzacie Tauszyńskiej i Annie Rypińskiej, które tutaj czuwały nad tym, żeby ten finał miał taką właśnie oprawę, jak, w jakiej państwo uczestniczą. Więc sporo osób było, jeszcze bardzo ważne.
No i tym jeszcze tym wszystkim osobom dziękujemy, które zaryzykowały i podpisały listę.
Tak, bo proszę państwa, to nie jest tak, że takie rzeczy się załatwią. To trzeba przejść określoną ścieżkę urzędniczą. Jest określony druk, to jest bardzo ważne, bo ja najpierw zbra-, zbierałam podpisy nie na odpowiedniej tabelce. Trzeba w odpowiedniej tabelce, musi być imię, nazwisko, data urodzenia.
To jest bardzo uciążliwe dla kobiet.
Y, data urodzenia musi być, musi być adres warszawski i musi być tych podpisów określona liczba i one są weryfikowane. To nie jest tak, że można sobie tam usiąść i stworzyć osoby. Nie, to naprawdę nie, to wszystko działa, proszę Państwa.
To, to nie są wybory.
To wszystko działa i myśmy tę ścieżkę przeszli i bardzo dziękujemy wszystkim, y, którzy podpisali się pod odpowiednimi, nawet dwa razy niektórzy, bo były podwójne tabelki, tak musiały być. Więc bardzo wszystkim dziękuję, bo to jest nasze wspólne dzieło, to co tutaj się odbywa. I teraz zapraszamy panią wiceprezydent i pana wiceprzewodniczącego, no bo musimy teraz szarfę zdjąć. Teraz będzie ten moment.
Szarfę.
Grzegorzu, czy będziesz mógł?
No nie, nie wiem.
Jako, jako wiesz, spowinowacony.
Ale co będę? Mam się wspiąć?
No, no razem, ja nie wiem, ciągną, proszę, ciągnij.
Czy,
Ciągnij.
czy jest jakaś procedura?
Ja nie wiem, musisz się tu pani po, po prawą rękę.
Oburącz lewą ręką.
Widzisz, jednak jest.
Trzy, cztery.